Poznajcie niezwykłych przyjaciół, wydrę o imieniu Yuki i rudego kota Taro. Choć należą do różnych gatunków, są nierozłączni i tworzą niezwykłą więź. Ich historia jest dowodem na to, że prawdziwa przyjaźń nie zna granic i że uczucia mogą łączyć nawet najbardziej odmiennych towarzyszy. Spędzają razem każdą chwilę, jedzą, bawią się, przytulają i zasypiają wtuleni w siebie. Ich opiekunka, dziewczyna o imieniu Aoi, mieszka w Japonii i codziennie obserwuje, jak jej niezwykli pupile przeżywają wspólne przygody, dzieląc się radością i czułością. Yuki była pierwsza, która pojawiła się w domu Aoi. Decyzja o przygarnięciu wydry jako zwierzęcia domowego była nietypowa. W wielu krajach jest to wręcz niemożliwe. Jednak w Japonii zdarzają się osoby, które podejmują się tego wyzwania. Opieka nad wydrą wymaga jednak wyjątkowego zaangażowania, a życie z nią bardzo różni się od codzienności z typowym pupiłem. Przede wszystkim wydry potrzebują specjalnej diety, składającej się głównie ze świeżych ryb i owoców morza. Są niezwykle aktywne, dlatego ich właściciele muszą poświęcać im mnóstwo uwagi i czasu na zabawę. Co więcej, każdy, kto zdecyduje się na wydrę, musi być gotowy na to, że jego dom nigdy nie będzie w idealnym porządku. Wydry są ciekawskie, uwielbiają eksplorować przestrzeń, przesuwać przedmioty, ukrywać je, a nawet niszczyć dla własnej zabawy. Ich inteligencja i żywiołowość sprawiają, że nieustannie poszukują nowych bodźców i wrażeń. Uwielbiają wodę, więc miska z wodą to dla nich za mało. Potrzebują własnego basenu, w którym mogą się pluskać i cieszyć się ulubioną rozrywką. Yuki jest azjatycką wydrą o krótkich pazurach, która w naturalnym środowisku poluje na ryby i skorupiaki. Jednak w domu Aoi stała się kochającą i przytulną towarzyszką. Śpi w łóżku, bawi się piłeczką, chodzi na spacery na smyczy i zasypia, mocno przytulając swoją ulubioną maskotkę. Jej urok i radość życia podbijają serca wszystkich, którzy mają okazję ją poznać. W jej oczach widać ciekawość świata, a jej ruchy są pełne figlarności i niespożytej energii. Kilka lat później Aoi zdecydowała się na kolejnego pupila. Zawsze uwielbiała koty, a pewnego dnia los zetknął ją z małym rudym kociakiem, którego nazwała Taro. Mimo że bardzo chciała go przygarnąć, miała pewne obawy, jak Yuki zareaguje na nowego domownika. Czy zaakceptuje kota, czy ich wspólne życie okaże się pełne napięć. Aby zapewnić im spokojne zapoznanie, Aoi postanowiła działać ostrożnie.
Na początku Yuki i Taro przebywali w oddzielnych pokojach, aby oswoili się z nowymi zapachami. Następnie Aoi zorganizowała ich pierwsze spotkanie pod ścisłą kontrolą. Yuki z zaciekawieniem przyglądała się nowemu towarzyszowi, a Taro, zachowując typową kocią rezerwę, obserwował ją z bezpiecznej odległości. Z czasem strach i nieufność ustąpiły miejsca ciekawości. Kociak zaczął zbliżać się do Yuki, a ona, widząc, że nowy domownik nie stanowi zagrożenia, postanowiła się z nim zaprzyjaźnić. Ich relacja rozwijała się stopniowo, aż pewnego dnia Aoi zobaczyła niezwykle wzruszającą scenę. Yuki delikatnie obejmowała Taro swoimi łapkami, a kot, mrucząc z zadowolenia, wtulał się w nią. Od tego momentu stali się nierozłączni. Mimo swojej przyjaźni mają zupełnie odmienne charaktery. Yuki to prawdziwy wulkan energii, uwielbia biegać, skakać i przede wszystkim pływać. Taro, jak przystało na kota, jest znacznie bardziej spokojny i zrównoważony. Często pomaga swojej ruchliwej przyjaciółce nieco zwolnić tempo. Jednak nawet on czasami potrzebuje chwili wytchnienia od jej niespożytej energii. Wtedy wystarczy, że wskoczy na najwyższą półkę lub regał, gdzie Yuki nie może go dosięgnąć, i spokojnie odpoczywa, ciesząc się samotnością. Każde z nich ma swoje ulubione zajęcia. Yuki mogłaby godzinami bawić się w wodzie, chlapiąc i nurkując w specjalnym basenie, który Aoi dla niej przygotowała. Taro woli jednak suche i ciepłe miejsca, a wodę omija szerokim łukiem. Mimo to, gdy nadchodzi pora jedzenia, zawsze są razem. Yuki zajada się świeżymi rybami, a Taro delektuje się swoją porcją kurczaka. Jednak bez względu na różnice, mają jedną wspólną zasadę. Każda noc kończy się tym, że zasypiają obok siebie. Wtedy wszelkie kontrasty znikają, a pozostaje jedynie ciepła.
Sara Przyjaźń.
Yuki wtula się w Taro, a on, przymykając oczy, mruczy cicho, jakby mówił: jesteś moją rodziną. Każdy ich dzień to seria zabawnych i uroczych momentów. Czasami Yuki goni piłeczkę po całym domu, podczas gdy Taro obserwuje ją z bezpiecznej odległości. Innym razem oboje wskakują na kolana Aoi, domagając się pieszczot i uwagi. A czasami po prostu leżą obok siebie, delektując się swoim ciepłem i obecnością. Dla Yuki i Taro nie ma znaczenia, że są różnymi gatunkami. Liczy się tylko to, że mają siebie nawzajem.
Ich niezwykła przyjaźń to cud, który każdego dnia przynosi radość ich opiekunce i dowodzi, że miłość i przywiązanie nie znają granic. To historia o tym, że nawet najbardziej różniące się od siebie stworzenia mogą stać się prawdziwymi przyjaciółmi. O tym, że przyjaźń nie zależy od gatunku, zachowań ani cech charakteru. I o tym, że czasem najbardziej nieoczekiwane znajomości zamieniają się w najsilniejsze więzi, które ogrzewają serca i przynoszą szczęście. Yuki i Taro to nie tylko wydra i kot mieszkający pod jednym dachem. To prawdziwa rodzina, w której troska, czułość i wzajemne zrozumienie są ważniejsze niż jakiekolwiek różnice. Ich przyjaźń pełna jest zabawnych chwil, delikatnych gestów i poczucia bezpieczeństwa, które sobie dają. Każdy dzień przynosi im nowe przygody. Yuki wciąż z radością bawi się w wodzie, podczas gdy Taro z góry obserwuje jej harce. Czasami kot decyduje się do niej dołączyć, nie w wodzie, oczywiście, ale w szalonych gonitwach po całym domu. Biegają, skaczą, bawią się, a gdy w końcu zmęczeni kładą się obok siebie, zasypiają wtuleni w siebie. Ich historia przypomina nam, jak ważne są zrozumienie, cierpliwość i miłość. Pokazuje, że przywiązanie rodzi się nie z podobieństwa, ale z autentycznej sympatii i potrzeby bycia blisko. Aoi, patrząc na swoich niezwykłych podopiecznych, rozumie, że prawdziwa przyjaźń to coś więcej niż słowo. To codzienna troska, wspólne przeżycia i gotowość do bycia razem, niezależnie od wszystkiego.